Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Witam także osoby, które być może przyszły tu po raz pierwszy. No, mam dla Was taką sugestię, wskazówkę, nad którą warto, żebyście się zastanowili, pochylili, ponieważ mamy taki czas, kiedy ludzie teraz wybierają perfumy dla kogoś i to jest bardzo ważny moment, bo nie jest wykluczone, że Wasze wybory perfumowe wpłyną kiedyś na kolejne decyzje perfumowe innych osób, a nierzadko to, czym pachniemy, jak pachniemy, też wpływa na nasze życie. No, kochani, wystarczy brzydko pachnieć, żeby zauważyć, jak ważną rolę odgrywa zapach, jak otoczenie na ten zapach reaguje. Podobną oczywiście reakcję wywołują zapachy piękne, ale tego tak nie widać. Jakoś bardziej pozostaje w świadomości to, co nie działa, to, co nie funkcjonuje, to, co jest jakby tak trochę w poprzek gustów, w poprzek tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. Także siła oddziaływania zapachów, które nam nie odpowiadają, jest przeogromna, dużo silniejsza od tego, co przez wiele lat się mówiło na przykład o jakimś przekazie pozawerbalnym. Myślę, że wszystkie informacje o przekazie pozawerbalnym, przy tych wszystkich piramidkach, gestykulowaniu rękami, one powinny się zacząć od zapachu. To jest najsilniejszy przekaz pozawerbalny i może być tak, że wasze perfumy będą waszym wrogiem, dlatego że po prostu mogły znaleźć się w niewłaściwym miejscu i czasie. I teraz zapytacie, co to znaczy. No to jest taka sytuacja, kiedy perfumy, na które powiedzmy wydaliście dużo pieniędzy i które, jak się spodziewacie, będą robiły dobre wrażenie na innych, wcale mogą tego dobrego wrażenia nie zrobić, ponieważ może być tak, że ktoś zapamięta ten zapach z jakiejś nieprzyjemnej sytuacji i to grozi perfumom, które są modne. Czyli pierwsza dziesiątka Sephory to jest taki rodzaj woni, które oczywiście na pewno są piękne i może warto je poznać i nawet od czasu do czasu używać, ale jeśli chcecie mieć taki swój własny zapach, z którym Was ludzie będą kojarzyć, to bardzo szczerze odradzam tą pierwszą dziesiątkę sephorowską, ponieważ może być tak, no tu się kłania matematyka i rachunek prawdopodobieństwa, że jeżeli wybierzecie zapach, który jest bardzo, bardzo popularny, jest wszędzie i sami go zaczniecie nosić, to komuś się przypomni jakaś niemiła rozmowa z kimś, kto właśnie tak pachniał, jakaś nieprzyjemna osoba. No tutaj nawet może być taka sytuacja, że wcale nie musi się to kojarzyć z jakąś złą osobą, czasem z złą sytuacją kompletnie niezawinioną przez nikogo. Ja tak ostatnio znielubiłam perfumy No Made Chloe, ponieważ jechałam pociągiem w przedziale i bardzo sympatyczne panie jechały z dziećmi, ale był taki galimatias, jeszcze do tego był upał, to były wakacje, pociągi się spóźniały wtedy bardzo. No, teraz jak już czuję te perfumy, to mi się ta sytuacja przypomina. Także unikajcie perfum zbyt modnych. Macie wiele rodzajów perfum, które są Korespondują z tym, co jest bardzo, bardzo modne. Wystarczy pójść na przykład do sklepu z odzieżą. Zwróćcie uwagę, jakim gigantem perfumowym stał się Inditex, czyli ten wielki koncern, hiszpański koncern odzieżowy, który ma Zarę, Stradivariusa i tam pewnie jeszcze innych wiele marek, chyba nawet Massimo Dutti, no mnóstwo różnych marek, które właśnie też mają w swojej ofercie perfumy. Także tam nie znajdziecie perfum, które nawiązują do Chanel numer 5 czy do Shalimara. Tam są perfumy, które gdzieś tam rezonują z tym, co jest modne. Także może tak, może idźcie tą drogą, szukajcie. I one mają jakiś taki zawsze element, który jednak troszeczkę odbiega od tego oryginału. I to może Wam dać taki efekt na przykład flankera. Flanker, przypomnę, to jest wersja perfum podstawowych, czyli mamy perfumy na przykład Amarige, no i może być wersja fresh, albo nawet woda toaletowa i perfumowana. Czasem są wersje intense. No, dla panów bardzo długo przez lata były modne wersje sport, które wcale nie były wersjami sport. Chanel na przykład miał Allure Homme Sport. No to była tak delikatna rzeźka, świetna woda, panie nosiły w lecie. I sama nosiłam Allure Homme Sport latem. Też są różne edycje, toaletowa, perfumowana, też tam trzeba szukać. Nie wiem, czy nawet na jakimś etapie nie było, bo z 3 wersje koloń. Także kochani, bardzo, bardzo ostrożnie z perfumami, bo może być tak, że nie będą się kojarzyć z Wami, tylko z jakąś inną sytuacją. No cóż, no jest to trochę jakby bolesne, że lubimy być złośliwi, lubimy dokuczać innym. Myślę, że troszeczkę jest to nasza polska specjalność. Ja tu nieraz o tym mówię, o tym takim dokuczaniu sobie. I zapewne każdy, kto gdzieś tam był za granicą, mieszkał za granicą, to zauważył, że te takie krótkie, powierzchowne relacje międzyludzkie w Europie Zachodniej są po prostu pełne szacunku i takiego dobrego traktowania się nawzajem. Tu nie chodzi o to, żeby sobie wyznawać miłość i zwierzać się sobie z sekretów rodzinnych, ale o te krótkie relacje, których doświadczamy na co dzień. Jak się pani w sklepie do nas uśmiechnie, to oczywiście od razu cały dzień wygląda inaczej, a jak wszyscy na siebie warczymy i szczekamy, no to jest gorzej. I u nas nawet, ja pamiętam, były takie czasy po tych przemianach ustrojowych, że było bardzo modne tak zwane wykłócanie się. I to nam chyba zostało. Potem przyszła ta era internetowa i tam też był taki zwyczaj, no jak robi filmy, czy jak występuje w internecie, to znaczy, że można po nim jechać. No nie wiem. Moim zdaniem nie, to tak nie działa. Ale no, jest taka potrzeba jakby wbijania sobie szpil, zawstydzania. No to dzisiaj się coraz więcej o tym mówi. Cieszę się, że te media społecznościowe się tak rozwinęły. Na przykład na tych platformach, gdzie są te krótkie filmiki publikowane, tam się wprost mówi, że to są takie zjawiska przemocowe, takie zawstydzanie, drobne, drobne złośliwości, a szczególnie jeśli się to powtarza nieustannie. Więc myślę, że jest mnóstwo osób w naszym kraju, które ma taki jakiś wyuczony wzorzec, żeby innym sprawiać przykrość i jeśli te osoby używają modnych perfum, no możemy być skojarzeni właśnie z tą osobą, tak podświadomie nawet zupełnie, więc sięgajcie o perfumy mniej znane, to Wam szczerze polecam. I tu macie dwie opcje, albo wybrać coś dużo droższego, albo coś trochę tańszego. No wspominałam na przykład o perfumeriach, o perfumach ze sklepów z odzieżą. No jest tego dużo. No, wymieniłam Inditex, ale na przykład też jest taka sieć sklepów niewielkich, one są w galeriach i też mają perfumy, sieć sklepów Parfois i z pisowni. I tam jest też dużo całkiem przyzwoitych perfum. Gdzieś tam wybrzmiewają w ten taki modny sposób, ale nie do końca. Tak. Jeszcze jest taka kwestia, która jest blisko tej tematyki, to są sytuacje, kiedy ktoś pachnie naszymi perfumami po jakimś czasie. Czyli na przykład kupiliśmy perfumy i jakaś toksyczna koleżanka z pracy też chce nimi pachnieć. Bywają tego typu relacje, że ludzie w jakiś taki sposób właśnie obarczone jakąś taką złą energią kopiują innych. Więc no wtedy te perfumy już nie są wasze. Także może taka jeszcze przy okazji wyjdzie kwestia, żeby może nie zdradzać nazwy. Jednak. Tak myślę, coraz więcej takich głosów się pojawia tutaj w komentarzach, że ktoś z dobrego serca powiedział, czym pachnie, no i niestety musiał zmienić perfumy. No to nie są tanie rzeczy. Jest taka anegdota, może teraz już mniej znana, związana z Fahrenheitem i Krzysztofem Ibiszem. Gdzieś tam, no można nawet powiedzieć, koniec lat 80., początek 90. Krzysztof Ibisz był wtedy takim bardzo, bardzo znanym prezenterem, może nawet nie 80., może rzeczywiście lata 90. I on w jednym z wywiadów mówił, że odstawił Fahrenheita, jak już się okazało, że nawet pan taksówkarz ich używa. I tak, z całym szacunkiem oczywiście dla tego zawodu, myślę, że tutaj nie chodziło o to właśnie, żeby powiedzieć, że to jest ktoś gorszy. Tak myślę, ja to tak odbieram i tego się trzymam, tylko właśnie wtedy, kiedy zapach już jest zbyt popularny i czujemy go w różnych sytuacjach, a taksówka to rzeczywiście jest miejsce, gdzie się te zapachy zmieniają, przychodzą ludzie, wychodzą. No, ten zapach tego miejsca, gdzie ludzie migrują, jest szczególny i on ma coś w sobie takiego właśnie, tą mieszaninę różnych woni, nawet nie wiadomo, jak się to maskuje różnymi substancjami i to wymieszane właśnie z bardzo charakterystycznym, rozpoznawalnym akordem dało taki efekt, że właśnie powiedział wtedy, że nawet, że już musiał odrzucić te perfumy, które bardzo lubił i cenił. No to taka trochę starsza anegdota, ale no jeszcze wtedy celebryci szczerze mówili o perfumach, bo teraz to, co dzisiaj mówią o perfumach, to już jest najczęściej marketing, więc tak traktujcie to z przymrużeniem oka, albo jak już jakaś celebrytka pokazuje na swoim koncie, na Instagramie na przykład swoje ulubione perfumy, to przeglądnijcie na jej wcześniejsze, najlepiej jedne z pierwszych postów, to zobaczycie, czy Te perfumy, które zachwala, korespondują z tym jej gustem sprzed lat, czy to zupełnie jakby inna bajka, to wtedy może być tak, że to po prostu jest na marketing, ten kupiony. No i taką ostatnią kwestią, która myślę, że jest ważna w przypadku tych perfum bardzo, bardzo modnych, to jest to, że możecie na przykład kojarzyć ten zapach z tak zwanych sobowtórów, bo w mojej opinii one na początku pachną ładnie, a potem nasz mózg nas oszukuje i one już wybrzmiewają moim zdaniem czymś bardzo chemicznym, syntetycznym, ale my ciągle czujemy to, co czuliśmy w nucie głowy. To jak patrzycie na obrazek, to widzicie zupełnie coś innego, jeśli tam powiedzmy długo się w niego wpatrujecie. No jest dużo takich ciekawych przykładów na to, jak mózg się z nami zabawia, jakie nam płata figle i myślę, że tutaj działa to samo, że te perfumy wcale nie muszą dobrze pachnieć i piękny, głęboki, wielowymiarowy zapach możemy znać z jego, powiedzmy, mniej znanych, słabszych odsłon. Albo ktoś będzie kojarzył ten zapach właśnie tak, że po prostu no ładny, ale nic nadzwyczajnego. A te naprawdę dobre perfumy, one są właśnie takie, mają głębię. Nie wiem, jakie są Wasze przygody z perfumami, które znalazły się w niewłaściwym miejscu i czasie. Czy mieliście takie przygody, czy może nie. Może właśnie uwielbiacie pachnieć tym, czym pachną inni. To powiedzcie troszkę o Waszych motywacjach. Jestem tego bardzo ciekawa. Wszystkiego pachnącego, pa pa!